Ledwo żyje.
Gdy nie zginając kolan próbował dosięgnąć palcami podłogi. Po śniadaniu powtarzał tę piosenkę raz po raz, dopóki nie nauczył się jej na pamięć. Teraz wmrukiwał ją sobie bez zająknienia. Brzmiała ona mniej więcej tak.
Tra-la-la, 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 rum-tum-tum, tra-la-bum, rum-tam-tum, tra-la-bum.
Szedł więc sobie Puchatek i wesoło podśpiewywał, rozmyślając o tym, co kto robi i jak to jest, kiedy się jest kim innym, aż zaszedł na piaszczysty wzgórek, gdzie była wielka nora.
Aha.
Rzekł Puchatek.
Rum-tum-tum, tra-la-bum. Jeśli wiem cokolwiek o czymkolwiek, to na nora oznacza duże towarzystwo.
Powiedział.
A duże towarzystwo oznacza królika, a królik oznacza łasowanie i słuchanie mruczanki i tak dalej. Rum-tum-tum, tralla-bum.
Puchatek wsadził łebek do nory i zaczął wołać.
Hej, jest tam kto?
Z głębi nory dał się słyszeć rumor, a potem zapadła cisza.
To, co powiedziałem przed chwilą, było hej, jest tam kto?
Zawołał Puchatek donośnym głosem.
Nie.
Zabrzmiała odpowiedź z wewnątrz. Po czym ten sam głos dodał.
Nie, żeż tak, słyszałem cię zupełnie dobrze za pierwszym razem.
Do licha.
Rzekł Puchatek.
Czy tam naprawdę nie ma nikogo?
Nikogo.
Kubuś Puchatek wysunął łebek z nory, zastanowił się przez chwilkę i pomyślał.
Tam musi ktoś być, jeśli powiedział, że nie ma nikogo.
Po czym znów wsadził łebek do nory i powiedział.
Так, цветы.
Не? А. Хей, это кролик, да?
Hej, króliki. Это, по-моему, синий.
Хей.